2 złote. Tyle kosztują te kosmetyki i nie tylko. Czyli testujemy kosmetyki z kalendarza adwentowego Sens. Zaczniemy sobie od żelu do brwi. Ma taką szczoteczkę. Ja zawsze wyczesuję sobie najpierw pod włos i później już układam z włosem. Już widzę, że nie jest to utrwalenie mur beton, ale faktycznie są utrwalone i się nie przesuwają. Myślę, że mogłabym tego używać na co dzień do takich delikatniejszych makijaży, więc daję na stronę super. Kolejnym krokiem będzie baza pod makijaż. Nie śmierdzi. Nie wiem w ogóle, co ona ma robić, no ale zobaczymy. Ona jest strasznie śliska i nie wiem, czy podkład nie będzie po prostu z niej zjeżdżać. Nałożyłam swój podkład i czuję, że ta baza nie zrobiła ani nic na plus, ani nic na minus, ale mam takie dziwne uczucie tłustej twarzy. Raczej nie będę używać tej bazy, daję ją na nie. Teraz przechodzimy do bronzera w sticku. Ja go nałożę tak, jak robię to zazwyczaj. Czyli najpierw sobie rozsmaruję na ręce. Mam bardzo ładny, chłodny odcień. I teraz pędzlem nakładam go na twarz. Wprowadza się bez żadnego problemu. Jest mega masełkowy i nie odkleja mi podkładu spod spodu. Bronzer za 2 złote, przypominam. Wygląda bardzo ładnie, totalnie nie mam do czego się przyczepić, daję na tak. Testujemy teraz róż i nałożę go w dokładnie ten sam sposób. On też w ogóle ma bardzo ładny kolor. Doklepię sobie trochę gąbeczką. I wygląda tak świeżo, jestem w szoku! Oczywiście też daję go na tak. Będąc przy makijażu twarzy, przetestujemy sobie teraz puder. I on jest bardzo malutki. Najpierw nałożę go sobie takim małym pędzelkiem pod oko. No i teraz większy pędzel, ale jest ciężko. Jest całkiem przyjemny w nakładaniu. Kojarzy mi się trochę z takim pudrem dla dzieci, który kiedyś był mega popularny i dużo osób go używało. Coś tam zmatowił, szczególnie widać to pod okiem. Sam produkt jest ok, więc bardziej bym go dała na tak niż na nie, ale raczej nie będę po niego sięgać. Kolejnym produktem jest coś, czego jestem najbardziej ciekawa. Taki rozświetlacz z taką gąbką. Aaaa! O! O, coś tam jest. Chyba przegięłam. Próbuję sobie to rozetrzeć pędzelkiem. Dobra, po roztarciu zrobiło nam się takie mega ładne glow. Ja jestem w szoku. Zarąbiste to jest, daję na tak oczywiście. Szkoda tylko, że mam uczulenie na brokat i zaraz będę musiała to zmyć, no ale wygląda to pięknie. Nie lubię, jak ktoś tak robi, ale niestety muszę Was zaprosić do part 2, które będzie jeszcze dzisiaj, bo skończył mi się czas nagrywania.